Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Objętość stożka o wysokości h i promieniu podstawy trzy razy mniejszym od wysokości jest równa. No to narysujmy sobie taki stożek. Weźmy sobie tutaj jakiś taki. W podstawie mamy koło. Tutaj będzie promień, tutaj będzie wysokość. Przypominam, wzór na objętość stożka to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Pole podstawy, wzór na pole podstawy to jest pi r kwadrat, czyli to jest jedna trzecia pi r kwadrat razy h. No i co, co my wiemy? Wiemy, że promień podstawy jest trzy razy mniejszy od wysokości. Czyli ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć, że promień to jest jedna trzecia wysokości, bo jest trzy razy mniejszy od y, wysokości. I taką też wartość podstawmy w miejsce promienia. Co otrzymam? Otrzymam jedną trzecią pi razy jedna trzecia h do kwadratu razy h. Co mi z tego wyjdzie? Będę miał tak, jedna trzecia, tutaj to z przodu, pi, jedna trzecia h do kwadratu to jest jedna dziewią-, jedna dziewiąta h kwadrat razy h. Czyli w sumie jedna trzecia razy jedna dziewiąta to jest jedna dwudziesta siódma. H kwadrat razy h kwadrat to jest h do trzeciej, no i zostaje nam to pi. Czyli wynik powinien być w takim stylu jedna dwudziesta siódma h do trzeciej pi. jedna dwudziesta siódma pi h do trzeciej, odpowiedź D.